Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Wspieraj niebieską przyszłość. Przekaż 1,5% swojego podatku na rzecz Centrum Szkolenia Ruchu Chorzów. Nie belekaj. Zgrupowanie ruchu w Turcji wspierają Stowarzyszenie Kibiców Wielki Ruch oraz Blue England.
Już na takim liczniku, powiedzmy, nieopublikowanym około 500 tych biletów na prezentację sprzedanych, ale teraz będzie szansa po tym błędzie bramkarza. Wycofujemy Mezghrani, jest bramka Somy Nowotnego, korzystamy z tego nieporozumienia w szeregach Voluntari, z tego błędu bramkarza Mezghrani. Może wydawało się, że mógł uderzać, że Somie nie wystawił jakoś tak bardzo idealnie, ale Soma nieco tak na wślizgu złożył się i tak jak w przypadku meczów z Maliszewą i z Kiswardą, szybko niebiescy wychodzą na prowadzenie, bo mamy 9. minutę i Soma Nowotny wpisuje się na tej piłki, gdy Sadlok grał do Atkonisa. Centruje tam z lewej strony jeden z rywali. Groźne wyjście Martina Turka i sędzia wskazuje na 11 metr. Rozłożyły ręce Martin Turk, no tam nie podnosi się kapitan. Andrzej do Ruczy, Martin Turk, piłka w siatce Ruchu Voluntari w 39 minucie doprowadza do wyrównania po rzucie karnym. Order Bielsko-Biała. O szczegółach jeszcze z pewnością będziemy informować. Figo świetnie do Kozaka. Kozak wykłada Łaskiemu. Wojtek Łaski z pierwszej piłki po tym zagraniu Miłosza Kozaka i mamy bramkę na 2-1 dla niebieskich w 65 minucie. No dobra, ładna akcja Ruchu. Starzyński do Miłosza Kozaka. Kozak na przedpole, skąd z pierwszej piłki przymierzył Wojciech Łaski. Świetnie Daniel Szczepan na prawej stronie pokazuje mu Łaski, by zagrać. Wojciech Łaski mija bramkarza, czy będzie dublet? Łaski faulowany bez dwóch zdań. Wojtek w polu karnym. Po tym świetnym ataku Daniela Szczepana i podaniu do Wojciecha Łaskiego będziemy mieli rzut karny i szansę na trzeciego gola. Piłkę już prowadzenia Ruchu. Szczepan na dwa tempa po rękach bramkarza, ale najważniejsze, że skutecznie prowadzimy 3-1 w 77 minucie z Voluntari. Do tych trafień Somy Nowotnego i Wojtka Łaskiego Szczepek dorzuca bramkę z rzutu karnego, swoją trzecią bramkę tej zimy.